Chodź, Mimi. Witam Państwa bardzo serdecznie. Ostatnią niedzielę października. U nas jesień jest przepiękna. Temperatura jest przez kilka ostatnich dni na plus 20 stopni, a więc jak na końcówkę października bardzo dużo. Jest niesamowicie ciepło, przyjemnie i bardzo kolorowo, pełno liści. Kiedyś bardzo nie lubiłam jesieni, dlatego że była słodna, chłodna i taka bardzo nieprzyjemna. Teraz od kilku lat sytuacja się zmieniła, ponieważ mamy teraz bardzo piękną pogodę. Jesień jest przepiękna, słoneczna, kolorowa, a wszystko dzięki drzewom, krzewom, które posadziłam. Oczywiście drzewom, krzewom liściastym, które mają różne zabarwienie liści, dzięki czemu, gdy te liście się przebarwiają, tworzą się przepiękne, ogniste, bardzo ciekawe plamy. Ale liści jest już coraz mniej, bo wiadomo, jak jesień ciepła, to i wiatr. I cały czas liście spadają, ja cały czas liście grabię, żeby nie zostawały na trawniku, żeby nie leżały tutaj do wiosny. Zapraszam Państwa na coniedzielny spacer po naszym ogrodzie. Kwiatów kwitnących niestety już coraz mniej. Liści kolorowych też już po trochę coraz mniej. Ja uwielbiam fotografować i robić filmiki, gdy zaczyna się jesień z górnej kondygnacji domu, ponieważ przepięknie wtedy widać ogród. Oczywiście latem też, ale jest on taki bardziej zielony. Natomiast gdy zaczynają się liście już przebarwiać, przepięknie widać też nasze pobliskie góry, lasy, które zmieniają swoją szatę.
Bardzo lubię w ogrodzie modrzewie, ponieważ gdy przychodzi wiosna, zaczynają się robić takie piękne, zielone kulki, pąki, później wyrastają z nich zielone igły, a teraz przepięknie przebarwiają się na złoty kolor. Przy modrzewiu rośnie trzmielina i macierzanka. No i oczywiście liliowce. Próbowałam z powojnikami, ale powojniki w naszym ogrodzie absolutnie nie chcą rosnąć. Nie chcą rosnąć w miejscu słonecznym, suchym, nie chcą rosnąć w miejscu słonecznym i wilgotnym. No i w pozostałych miejscach nie chcą rosnąć ani tyle. Dlatego posadziłam tutaj trzmielinę, ponieważ w pobliżu jest leśny zakątek z bluszczem i nie chciałam, aby wszystkie krzewy i drzewa były porośnięte bluszczem. Dlatego posadziłam trzmielinę o różnych kolorach liści, żeby zimą ten krajobraz tutaj rozweselić w ogrodzie, żeby nie był ogród smutny. W ogrodzie coraz mniej kwitnących kwiatów, ale ozdobą są pomarańczowe, świecące latarenki miechunki rozdętej. Ona pozostanie tak długo na krzewie, aż zniszczy ją wiatr czy deszcz. Miechunka to bardzo wiele odmian, ale tylko trzy odmiany są jadalne. Jest to miechunka pomidorowa, miechunka peruwiańska i miechunka rozdęta, czyli właśnie ta. Owocem jadalnym, gdy rozłupimy papierową torebkę, jest taki maleńki czerwony koralik i ten koralik jest jadalny. Można to używać do sałatek, można do ciast, deserów, można z tego robić nalewki. Można jeść na surowo, ale tylko wtedy, gdy owoce są właśnie takie ciemno-pomarańczowe. Gdy są zielone, są one nawet podobno lekko trujące. I tutaj, jeżeli chodzi o miechunkę rozdętą, zdania są bardzo podzielone, ponieważ jedni mówią, że miechunka nadaje się do spożycia, z kolei inni mówią, że się nie nadaje, ponieważ jest trująca. A ja się właśnie zastanawiałam, bo chciałam upiec jabłkowe ciasto, a nie mam pod ręką rodzynek, a właśnie owoce miechunki daje się jako rodzynki, powiedzmy, do ciasta. I zastanawiałam się, czy nie dodać sobie kilka takich maleńkich owoców. Gdy się wyciąga Ze środka to mniej więcej przypomina ten owoc miechunki, owoc pomidora, ponieważ są na nim takie drobniutkie, kremowe pestki. Ale czytając te opinie, zastanawiając się, podjęłam decyzję, że jednak do ciasta nie dołożę owoców miechunki rozdętej, ponieważ no, sama nie wiem, co zrobić i jest takie pewne ryzyko. Gdybym miała miechunkę peruwiańską czy pomidorową, nie zastanawiałabym się ani chwilę i na pewno owoce miechunki takiej wykorzystałabym. Natomiast jeżeli chodzi o rozdętą, no jest tutaj wielki pytajnik. Ja bardzo lubię degustować kwiaty jadalne, zioła, ale nie aż tak, aby narażać swoje zdrowie czy zdrowie rodziny. Wolę się nad tym zastanowić i po prostu z czegoś nie korzystać i nie jeść. Tak wygląda w środku owoc miechunki rozdętej. Tak dokładnie jak pomidor, kremowe, jasno-kremowe pestki i czerwony owoc. Wiatr pozrywał piękne liście i ogród robi się już taki coraz bardziej pusty, przejrzysty i zimą zawsze mi się wydaje, że jest tak dużo jeszcze miejsca do sadzenia, że mogę sadzić przeróżne drzewa i krzewy, a później tak naprawdę wiosną okazuje się, że trzeba się dobrze zastanowić, jeżeli chodzi o te drzewa i krzewy, bo byliny to jak najbardziej mam jeszcze dużo miejsca, ale z drzewami to trzeba już naprawdę pomyśleć i na razie chyba nie mam już zamiaru sadzić więcej drzew. Tak przynajmniej wydaje mi się na tą chwilę. Ta roślina o srebrzystych talerzykach to miesięcznica, czyli srebrniki Judasza. I teraz jesienią rzeczywiście przypominają srebrne monety. Ale na tą roślinkę trzeba uważać, ponieważ ona bardzo szybko się wysiewa, ale jest dosyć łatwa do wytępienia. Nie jest tak ekspansywna jak niektóre inne byliny. Ketmia syryjska, po ketmi zostały już tylko pąki z nasionami, torebki nasienne. One się otwierają niektóre i wylatują nasiona i w ten sposób wysiewają się młode sadzonki ketmi.
Krzew irgi, zostały na nim już tylko czerwone koraliki. Liście niemal wszystkie spadły. Ptaszki będą miały tutaj przynajmniej co jeść i na pewno zimą pojawią się kwiczoły jak co roku. Róże okrywowe wciąż jeszcze bardzo pięknie kwitną na czerwono i wyglądają bardzo ładnie już w tym coraz mniej kolorowym krajobrazie w ogrodzie. Słońce wzniosło się ponad horyzont i oświeca swoimi promieniami wierzchołki drzew. Modrzew przepięknie błyszczy, robi się złoty w promieniach słońca. Jarzębina już bez liści. Katalpa też, na katalpie zostały tylko fasolki. Floks wiechowaty dzielnie się trzyma, nie poddaje się przymrozkom, a nawet jeszcze pięknie pachnie. Ja bardzo lubię, gdy po drzewach wspinają się pnącza, bluszcze, powojniki, trzmieliny. Tutaj akurat jest wierzba i po niej przepięknie wspina się trzmielina, coraz już wyżej.
Dzięki czemu zimą również będzie tutaj piękną ozdobą tego drzewa. Gdy spadną już liście, będzie widać właśnie trzmielinę i jej ciemnozielone, błyszczące liście, zimozielone, które nie opadają zimą. Aksamitka ma tutaj jeszcze kwiaty, więc pozbieram sobie na herbatkę. Można wysuszyć, można zrobić herbatę ze świeżych kwiatów. Można dodawać do sałatki, do deserów, przystroić na przykład mięso czy ziemniaki. Jeszcze kwiaty szałwi pojedyncze gdzieś się pokazały i szałwia kwitnie, a więc jeszcze jakieś kolory są. Oprócz tych typowych kolorów jesiennych są jeszcze pozostałości po lecie. Znalazłam jeszcze bardzo piękne kwiaty hortensji. Tutaj już zaczęły zasychać, ale te są bardzo ładne. A tutaj piękny niebieski kwiat. Zrobił się taki niebiesko-zielony, śliczny. Będę musiała sobie ściąć do wazonu, ponieważ będzie wtedy bardzo kolorowy bukiet hortensji. A mam już kilkanaście innych zasuszonych, więc myślę, że te również będą piękną ozdobą wazonu. Tutaj nawet jeszcze lekko różowa, piękna. Hortensje są po prostu cudownymi krzewami, które naprawdę warto mieć w ogrodzie.